Run.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku TEPY TALK. Buty myślę, że bardzo ciekawe dla wielu, bo teoretycznie było sporo dobrego do powiedzenia, jeśli chodzi o to, czego można się spodziewać od strony piłkarskiej po Legend 9 Elite stosunkowo nowej generacji i tam już oczywiście ten film, jeśli chodzi o korki, macie na kanale. Natomiast od początku, jak ta oferta była pokazana, uwagę przyciągnął model, tutaj muszę się posiłkować, bo tak do końca te nazwy są React Legend 9 Pro IC, czyli halówka. I dzisiaj taki sobie pożyczyliśmy, obejrzymy, powiem Wam, jakie ja mam wrażenia. No uwagę wszystkich zwracał ten but, dlatego że Legend 9 w paru kwestiach wydawały się być sensownym butem, przemyślanym, abstrahując od tego, jak to ma się do serii Legend ogólnie, do Tiempo. To po pierwsze. No po drugie, na zdjęciach tak było widać, ok, to jest ta najwyższa półka, być może tutaj niewiele zmieniono w stosunku do korków i tak dalej. Szczerze Wam powiem, nie za bardzo kumam tutaj nazewnictwo, że jest React Legend. Wydaje się, że tak troszeczkę w tej chwili, czy Nike zaznacza słowem React te buty, które są takimi halówkami, ale takim trochę bardziej o profilu futsalowym. Tak mi coś trochę intuicja podpowiada, natomiast tutaj kasy za to nie dam, nie jest to jakby też szczególnie istotne. No i mam te buty w swoim ręku i no, opowiem Wam o nich ogólnie, no i też odniosę się jakoś do tego, jakie emocje one wzbudziły w kontekście oczekiwań, które jakoś tam wszyscy, znaczy nie wiem czy wszyscy, ale wielu z nas wobec nich miało. Przyjrzyjmy się im. Wyglądają tak. Podeszwa taka jest, że gdyby te wypukłości były trochę, o, fajne, ciekawe. Gdyby wypukłości były większe, to by był już to turf, a nie halówka. Więc takie w pewnej mierze nietypowe. Macam sobie, macam, zapoznaję się. Ok, ciekawe, tutaj coś będzie do skomentowania. Tu też. Słuchajcie. No wrażenia mam, będę leciał po kolei od takich pierwszych, jakie tutaj miałem. Wyciągając te buty byłem i pierwsze dotykając, byłem rozczarowany. Dlatego na przykład, że ta skóra dosyć jest znacznie odległa od skóry z Tiempo Legend 9 Elite. Jasne, mamy tutaj Pro, a nie Elite, tak? Czyli takie zaznaczenie, że to jest odpowiednik do tego poziomu niżej. I Tiempo Legend 9 Pro też na kanale już były. Szczerze powiedziawszy, ja mam Legend 9 Elite, więc jakby jestem zapoznany z nimi, częściej je mam w ręku. Być może no to jest ta skóra podobna do Pro, więc okej. No chciałoby się, żeby to była lepsza, no bo nasze oczekiwanie jest takie, że kurczę, dostaniemy taką fajną halówkę, że wiecie, no to jest w końcu taki but, że o, co Nike ma fajnego, o, to jest ta halówka, która jest taka top, top, nie?
No niekoniecznie chcielibyśmy nazywać top top, coś, co się okazuje być najlepsze w ramach marki, ale jakieś tam super wcale nie jest, nie? Więc tutaj może to trochę jakieś takie rozczarowanie. Ta skóra jest gorsza, nie jest jakaś tam zła, nie? Ale nie jest to jakieś coś robiącego super, super wrażenie. Tutaj ten tył, no to też nie jest to samo tam, co w Legendach, jest to odpowiednik taki do Pro. To, co zwraca uwagę też, tak na minus, są plusy, zaraz do nich przejdziemy. Ale to taka pewna tutaj bułowatość tego tyłu i ten materiał, który wyścieła nam tylną część buta, to on też taki nosi znamiona ewidentnie takiego czegoś niższej jakości. I szczególnie tutaj, gdzie mamy jakoś tak szerszy ten but i mamy tą bułowatość, to nam przypomina takie buty Lunargato bardziej, nie? Czyli takie bardziej właśnie też idące w stronę futsalu. Nie ma co się dziwić też, no, że Tiempo idzie w tą stronę, bo jednak klasykiem w halówce jest futsalowatość, nie? Bardziej pewnie po halówkach Mercuriala, a tu, no, ostatnio sprawdzałem te Pro, to tam to jest w ogóle dramat, obejrzyjcie sobie film. Jest to, żeby być bardziej odpowiednikiem buta boiskowego, czyli jakimś takim wąskim i tak dalej. No, jaki but miałby być nie bliski futsalu jak Tiempo? No więc to ok, ale sobie zaznaczmy po prostu, że tak jest, nie? Ta podeszwa, jak przed chwilą macałem, okazała się być całkiem ciekawa, dlatego że w zasadzie nie ma jakoś tam wiele dobrego o niej do powiedzenia, no bo nic tu się ciekawego nie dzieje, ale jak ja sobie ją tak zginam, to ona fajnie pracuje. Bo tutaj mamy dziurki w ogóle, zmniejszające jakby pewnie jej sztywność. Mamy przetłoczenia takie, wgłębienia w poprzek i ona całkiem fajnie tu pracuje. Więc ja od razu mam w głowie, że to nadaje taką zwinność w ruchu na parkiecie, nie? Gdzie powiedzmy sobie szczerze, też na małej przestrzeni w grze futsalowej jednak tą elastyczność, taką grę gdzieś tam obracania się w miejscu na paluszkach, to się przydaje, nie? W bucie, który jest sztywny, no to jest zdecydowanie utrudnienie. Tym bardziej na podłożu totalnie twardym, nie? Gdzie tam trawa nie pomaga, trawa nam się nie obsuwa, nie przemieszcza pod butem. No tutaj musimy mieć ewentualnie poślizg, a poślizg sam sobie też nie jest wskazany, więc taka zwinność podeszwy tutaj to jak najbardziej na plus. Oczywiście nie powiem Wam, jak to się trzyma parkietu, czy też nie parkietu, tylko tej tam teraz wykładziny, co na halach mają. Jakoś się trzyma, tego się nie dowiemy, natomiast to jest ciekawe. Słuchajcie, jeśli chodzi o tą sztywność, to ja też tutaj od razu zauważyłem pewną sztywność skóry, pewną jakby brak w jakości, że tutaj robi się niefajna wypukłość. Tutaj jest tak sztywno. Jak ja sobie macam ten but, jakkolwiek bym nie macał, to też próbuję Wam tak pokazać dobrze, nie? Co? Coś tu wyginam, oczywiście spadł mi rejestrator. To tutaj jest ta wypukłość. Teraz się schylę, podniosę, co tam trzeba. O, nie rozłączył się dźwięk, aleluja.
Jest ta wypukłość, no i to nie jest całkiem fajna wypukłość, dlatego że nam usztywnia but. Dlatego, że no jeśli, to akurat nie jest częsta gra górną piłką, szczególnie jeśli gramy piłką futsalową, no ale nie jest wskazane tu mieć jakąś wypukłość, nie? No bo to tu mamy mieć czucie piłki, a nie czucie wypukłości, która będzie nam się wbijać tu w stopę. No i tu może właśnie lepsza skóra by się przydała, albo inna konstrukcja, no bo to, że akurat tutaj tak się kończy ten język, no taką sobie wymyślili jego konstrukcję, ale to trzeba by było już jakoś inaczej zrobić. Odpowiedzią mogłoby być, też mi się to pojawia, jestem zwolennikiem, w Morelia Neo ogólnie jest taka pofałdowany ten bok. Tutaj jedynym pofałdowaniem, które mamy, jest to wcięcie, które tutaj nam zastępuje klasyczną dziurkę, jednak taką tasiemką, tak? No, natomiast to by może zniwelowało ten problem, gdybyśmy tu mieli jakieś coś, co by rozkładało jednak nierówności. No ale nie mamy i mamy tą wypukłość. Ta poduszka tutaj, ona jest fajna jakościowo. Ona tutaj faktycznie, jeśli chodzi o podanie, takie płaskie, standardowe podanie wewnętrzną częścią stopy, tutaj fajnie będzie i nam trochę amortyzować i jednocześnie poprzez to, że mamy tutaj takie jakieś wypukłości, troszeczkę pomagać, jeśli chodzi o kontrolę, o nadanie jakiejś tam rotacji, o zwiększenie precyzji, więc to jest spoko. Ta poduszka tutaj w zasadzie nie ma większego znaczenia, bo no to nie tworzy realnie jakichś poduszek, które by nadawały nam możliwości dodatkowej kontroli, tak jak w Maestri. Sorry, ale myślałem, że kamera mi górna nie nagrywa, to już byłby dramat. Więc to tak bez komentarza. Natomiast całkiem tutaj to wzmocnienie, które tutaj nabiera bardzo znacznej formy, jest tak wysunięte w górę, to jest jakiś lakier dosyć gruby, tępy w dotyku, który tutaj jest bardzo mocnym zabezpieczeniem frontu buta, jeśli chodzi o jakieś tam rozwalanie, i też usztywnieniem. Także tutaj jakaś, nawet bym jak powiedział, że jak na taki but o profilu futsalowym, to ten front jest dosyć niski, nie? Bo tutaj nie ma jakiejś nadbudowanej podeszwy, z której by wychodziło jeszcze coś w górę. Tutaj nie i nawet to wzmocnienie, które tutaj jest, nam trochę spłaszcza ten but. Więc tu może być dosyć ciekawe wrażenie, jeśli chodzi o grę, no bo realnie tutaj troszeczkę myślę, że pomimo profilu futsalowego troszeczkę nam to pomaga w takiej technicznej grze. To jest ciekawe. No i tutaj realnie, jeśli też chcemy sobie ładnie technicznie gdzieś tam wrzucić, podać, to ta tępość tego tutaj wykończenia trochę nam w tym pomoże, żeby tą piłkę jednak precyzyjnie posłać tam, gdzie chcemy. Więc to jest tutaj na plus. Swoosh Nike, no usztywnia bok buta tak jak powinien. Tutaj mamy, myślę, że wystarczające wgłębienie, zaraz jeszcze pomacamy od środka, więc ten but ogólnie powinien bardzo fajnie leżeć na nodze.
Poza tym wybrzuszeniem tu jednym, no bo tutaj mówiliśmy sobie, że takie buły, no ale jednocześnie te buły to też ładnie przytulają, nie? No mogło to by być ładniej wykończone, no ale no cóż. Język mamy standardowy, o aleluja, standardowy język w 2021 roku. Z dziurką, oczywiście tutaj, która zapobiega przesuwaniu, od środka wykończony na mięciutko. Takie wiecie, no to mogłyby być buty do chodzenia, nie jestem zwolennikiem chodzenia w halówkach, ale od wewnątrz wykończone po prostu jakimś syntetykiem i tu większych jakichś rewelacji nie ma. But taki bardzo wygodny. Jedyne co, no to oczywiście w tego typu obuwiu, szczególnie na hali, przy intensywnej grze, no noga gdzieś tam troszkę jest sparowana, nie? Jak już sobie skończymy, zdejmiemy, ale ogólnie to no tutaj całkiem wrażenia niezłe. Wkładka przyklejona do wewnątrz. No i to by było na tyle. Wiecie co, jakie mam wrażenia? Wrażenie mam takie, że tutaj na początku byłem trochę rozczarowany. Tylko trzeba też się stonować i pamiętać, że no to jest Pro. Nike nam mówi, to nie jest Elite, to jest Pro. No to, no okej, dobra. Jest to but, w którym całkiem fajnie na tej hali będzie się grało. Największe, co bym mógł mu zarzucić, to tutaj to, że można by było rozwiązać ten problem tego wybrzuszenia, bo on jest taki dosyć, no, prosty. Jednocześnie trzeba by zmienić po prostu ten kształt tutaj, co by było wyrwaniem się z designu buta na przestrzeni całej linii, nie? Bo to musiałoby być inaczej niż w każdym innym modelu. Natomiast no, mimo wszystko są takie elementy, które jak dla mnie mogłyby być faktycznie w tym Elite, nie? Ta podeszwa, no też czego wielce oczekiwać, nie? To jest ciekawe, podeszwa jest ok. Ta poduszka tu po wewnętrznej stronie jest ok. Usztywnienie pięty jest ok. Usztywnienie tu boku też i ten cały element też jest ok. Jedyne co, no to tu jakby nie ma, ta skóra jest taka, że tutaj nie mamy jakiegoś niesamowitego czucia. No i tyle. Więc realnie myślę, że jakbym miał powiedzieć, czy chciałbym zagrać w tym bucie na hali, chciałbym w ogóle, żeby się dobrze, nie dlatego, żeby przetestować, tylko że chciałbym sobie dobrze zagrać, chciałbym mieć dobre buty, czy te React Legend 9 Pro byłyby takim modelem? Myślę, że tak, byłyby takim modelem. Więc pomimo jakichś pierwszych takich złych wrażeń, trochę wynikających tego, że jesteśmy może spragnieni butów dobrych jakościowo od Nike, takich, żeby się nie było do czego przyczepić w końcu, albo do jakichś bardzo niewielkich rzeczy, no to jednak jest to fajna propozycja. Biję się w pierś i Wam powiem, nie mam super rozeznania w halówkach w tej chwili, nie? Bo zresztą też wydaje mi się, że dużo jakby propozycji nie ma. Natomiast no całkiem mi się to podoba. Całkiem, całkiem fajnie.
I tutaj też są te buty też w kolorystykach niespójnych bodajże z podstawowymi kolorystykami, w jakich Tiempo Legend wychodzi. Więc tutaj można też sobie upatrywać czegoś, może będą jakieś specjalne edycje, kto wie, kto wie, to by było całkiem ciekawe. Dziękuję 11 Team Sport za pożyczenie butów. Kod rabatowy znajdziecie w opisie filmu albo zgłoście się do mnie w jakichś social mediach. To zawsze jest bardzo pomocne. No też polecam kupić sobie na 11 Team Sport, bo po prostu ceny są najlepsze. No i tyle, to jakby, wiesz, najbardziej interesuje Was. Dzięki za oglądanie, fajnie było się z nimi zapoznać. Miłego dnia Wam życzę, pozdrawiam.